Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Tu i teraz.
A my witamy Karola Urbaniaka, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Legionowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Na wstępie pozwolę sobie też pozdrowić wszystkich mieszkańców, wszystkich słuchaczy gminy Jabłonna.
A pozdrawiamy serdecznie. A co pana dzisiaj budziło? Budzik, kogut czy, czy, czy coś innego?
Dwie rzeczy. No przede wszystkim budzik. Przy drugim podejściu udało się wstać, ale jadąc do państwa do studia miałem przyjemność spotkać kozła sarny, więc też miła poranna niespodzianka.
Jest pan najmłodszym radnym w historii powiatu legionowskiego. Jak pana starsi koledzy podchodzą w ogóle do pana? Czy tak na zasadzie, a niech się uczy, a niech daje swoją młodość i przez to my czerpiemy wiedzę, doświadczenie, a może coś, czego nie rozumiemy z tej perspektywy, a może jakoś jeszcze inaczej. Jak, jak pan odczuwa to?
Z ręką na sercu mogę powiedzieć, że spotkałem się naprawdę z miłym przyjęciem, akceptacją w środowisku. No to też była duża niespodzianka, ponieważ startowałem z ostatniego miejsca na liście, więc jestem jedynym radnym, który, który zdobył mandat w swoim okręgu wyborczym nie z, pier- wyborczym nie z pierwszego miejsca. Więc tutaj w tych wyborach mieszkańcy gminy Jabłonna postawili na młodość, skuteczność i współpracę.
No właśnie, no to teraz jak ta skuteczność będzie wyglądać, jeśli chodzi o komunikację w gminie Jabłonna? Dzisiaj spotkanie na temat tej przyszłości. Jak, czego się pan spodziewa po tym spotkaniu i, i jakie takie informacje, jakie pana nastawienie jest przed tym spotkaniem? Czy to trzeba tak się bojowo nastawić, czy, czy ma pan nadzieję, że uda wszystko się załatwić?
Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę, że duża część mieszkańców gminy Jabłonna pracuje bądź uczy się w Warszawie i codziennie dojeżdża do stolicy. Ogólnie system komunikacji z Warszawą wymaga usprawnienia. Ogólnie podejście do tej kwestii należy podejść przede wszystkim poważnie i to jest istotna kwestia, która ma wpływ na komfort życia naszych mieszkańców i na rozwój gospodarczy naszej gminie. I właśnie nadszedł czas na wypracowanie dobrych zapisów umowy z Zarządem Transportu Miejskiego w Warszawie na przejazd autobusów linii L. Ta umowa będzie obowiązywała od pierwszego grudnia. No i niestety okazało się, że odpowiedź, jaką uzyskałem od Z T M u w Warszawie, no niestety nie udało się wypracować oczekiwań mieszkańców. No i uznałem, że trzeba wkroczyć, spróbować poprawić tą sytuację. Więc dziś przed nami spotkanie z urzędnikami Urzędu Miasta w Warszawie, gdzie wspólnie z radnymi z gminy Jabłonna będziemy próbowali znaleźć porozumienie w tej sprawie.
Jakie są oczekiwania?
No przede wszystkim oczekujemy bezpośredniego połączenia ze stacją metra Młociny. Ja dzisiaj sobie sprawdziłem, to jest niecałe dziesięć kilometrów z serca gminy Jabłonna, więc myślę, że tutaj mówimy o takich naprawdę istotnych sprawach i tutaj myślę, że jest pole do, do, do nawiązania współpracy, ze względu na to, że jesteśmy pod warszawską gminą, więc mówię, ta odległość jest naprawdę niewielka, a komfort mieszkańców może być znacznie poprawiony.
Czy przed tym spotkaniem jakieś głosy z warszawskiego ratusza są pozytywne, ne- negatywne, neutralne? Czy, czy dzi- dzisiaj przed tym spotkaniem się pan spodziewa jakiegoś rozwiązania, jakichś zapewnień?
Jest chęć rozmowy. To przede wszystkim to dzisiejsze spotkanie będzie właśnie przykładem chęci nawiązania właściwego dialogu, więc będziemy starali się, aby tutaj spełnić oczekiwania mieszkańców. Tak jak wiadomo, no, umowę podpisuje Urząd Gminy Jabłonna, no to spotkanie dzisiejsze będzie również w obecności radnych z gminy, więc mam nadzieję, że tutaj uda się wypracować wstępnie jakieś założenia, które będą wszystkie strony satysfakcjonowały.
Mówiło się, że od pierwszego grudnia nastąpią zmiany w kursowaniu linii N L na terenie gminy Jabłonna. Czy te zmiany są uzależnione od dzisiejszego spotkania, czy te zmiany są niezależnie od tego? Tak pisały lokalne media.
To spotkanie dzisiejsze będzie chęcią wypracowania właśnie postulatów też, przedstawienia postulatów mieszkańców stronie właśnie z warszawskiej. No tak jak powiedziałem, tutaj największa, największa szansa stoi przed urzędnikami z Urzędu Gminy w Jabłonnie, więc trzymam mocno kciuki, żeby też wsłuchali się w oczekiwania mieszkańców. E, Tutaj też została skierowana petycja mieszkańców Skiert i Rajszewa, aby też spełnić obietnice wyborcze tutaj samorządu gminnego wybranych w tym samorządzie. Więc mam nadzieję, że tutaj również samorządowcy z gminy Jabłonna wsłuchają się w, mieszka- w głos mieszkańców.
Szkoły branżowe na terenie powiatu legionowskiego. Czy są chętni, czy są y, młodzi ludzie, którzy w tych kierunkach chcą się kształcić? Też to jest trochę pytanie o dzisiejsze oczekiwania młodzieży, y, ale też rynku, bo fachowców po prostu brakuje.
To prawda. Na wstępie tylko pozwolę sobie powiedzieć, że powiat wykonuje określone ustawami zadania publiczne o charakterze ponadgminnym. I właśnie zadaniem własnym powiatu jest zakładanie i prowadzenie między innymi liceów, techników i szkół zawodowych. W związku z tym, że samorząd powiatowy tej kadencji widzi potrzebę uruchomienia nowej placówki I właśnie postawiła na szkołę branżową, więc zakasaliśmy rękawy, wyznaczyliśmy sobie priorytet na tą kadencję, czyli budowę zespołu szkół branżowych. A więc nie mogło być inaczej. Zorganizowałem spotkanie z kanclerz Polskiej Akademii Nauk, bo tutaj Polska Akademia Nauk na terenie Jabłonny, gminy Jabłonna dysponuje gruntami, między innymi pod cele oświatowe, więc pod koniec sierpnia udało się zorganizować takie spotkanie. Przedstawiliśmy nasze oczekiwania co do lokalizacji tej szkoły i co jest satysfakcjonujące dla mnie, z piątkowego spotkania w poniedziałek udało się wysłać już pismo z, ze starostwa do Polskiej Akademii Nauk z propozycją przedstawienia, e, przedstawienia chęci zakupu tego gruntu, więc trzymam mocno kciuki, żebyśmy w przyszłym roku stali się posiadaczem tej nieruchomości.
Czy to wynika z potrzeb lokalnego rynku, czy to wynika z potrzeb uczniów, którzy chcą uczyć się i zdobywać konkretny, konkretny zawód?
Dwa w jednym.
Bo tak, żeby później ta szkoła nie, nie, nie świeciła pustkami.
Jak najbardziej. Złożyłem dwa wnioski do budżetu powiatu, to między innymi na przyszły rok, to między innymi zabezpieczenie środków na zakup tej działki pod budowę szkoły, ale i również przeprowadzenie analizy społeczno-demograficznej. W tej szkole przede wszystkim postawimy też na mocne strony naszego regionu. Tutaj wypracowaliśmy podczas tego spotkania z panią kanclerz, jakie są też oczekiwania Polskiej Akademii Nauk względem, względem tej szkoły, więc jakby wsłuchamy się na pewno w te, w te głosy, więc postaramy się, żeby młode pokolenie przede wszystkim powiatu legionowskiego miało możliwość uczenia się w miejscu zamieszkania, ale i również podjęcia pracy, tak żeby nie sprawiać nikomu problemu z dojazdem.
Dziki. Na różnych profilach facebookowych mieszkańców Legionowa, ale też powiatu legionowskiego pojawiają się kolejne zdjęcia, że dziki sobie spacerują po ulicach, przechodzą przez pasy, nawet widziałem takie zdjęcie, więc widać, że już są wyedukowane, jeśli chodzi o ruch uliczny. No co z tym zrobić? Czy to jest niebezpieczeństwo dla mieszkańców i czy trzeba podjąć jakieś kroki? No bo tych dzików jest niestety coraz więcej w mieście.
Bezpieczeństwo mieszkańców powiatu legionowskiego było, jest i będzie naszym priorytetem. Gminy powiatu legionowskiego od dłuższego czasu zmagają się z problemem obecności dzików na terenach zabudowanych, co stanowi nieuchronną komplikację w związku z rozwojem powiatu i jego rozbudową. Oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I tutaj największy problem, naj, największy problem jest w Legionowie.
w tutaj stolicy naszego powiatu. No i miasto Legionowo po etapie konsultacji z ekspertami oraz po wewnętrznych analizach ratusz podjął kroki w celu minimalizacji tego problemu, a docelowo rozwiązania problemu dzików. No jednym z tych elementów jest pomoc w skutecznym utworzeniu pasów zaporowych na granicy lasów, aby dziki pozostały na jego terenie i w tym celu gmina Legionowo, miasto Legionowo zakupiła dwie tony kukurydzy, które przekazało kołu łowieckiemu S E M P. Więc ze strony powiatu, no to jakby ustawodawca przewidział, że organem uprawnionym do wydania decyzji w sprawie odłowienia zwierząt dziko żyjących jest starosta, ale tutaj mówimy przede wszystkim o humanitarnym, o takim ludzkim rozwiązaniu tego problemu, tak żeby nie wzbudzał żadnych wątpliwości.
Czyli na razie pasy i kukurydza.
Pasy, kukurydza, no i myślę, że różnego rodzaju analizy, jak tę sprawę rozwiązać. Myślę, że też wypracowanie jakichś rozwiązań z przykładu innych miast, powiatów na terenie Polski.
Karol Urbaniak, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Legionowskiego. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.